Witam Was w kolejnym odcinku z modpacka CavePolis. A więc co? Nie ma co przedłużać i lecimy. Dobrze, no to jesteśmy już w naszym świecie z poprzedniego odcinka, więc zobaczmy, na czym my stanęliśmy. Dobrze, to Smooth Stone, no to gravel. Ze Smooth Stone'a. Dobra. Tutaj mamy wodę. Czekajcie. Czym to się robiło? O, lipka. Roderze. A, dobra. A gdzie ja go miałem? A, tutaj. Dobra. Lecimy. Zrobię tutaj timelapse'a wam. Albo w sumie nie, nie ma co. Okej. No to zrobione. To teraz musimy zrobić piasek. Okej. To może jednak zrobię wam tego timelapse'a, bo trochę tego piasku zrobię, wiecie co? Okej, nowy achievement odblokowany, ludzie. A teraz, nie wiem, chyba... Tak, chyba wiecie co. Zrobię taki myk, że zrobię po prostu kolejny piec, bo się przyda na pewno. Ciach, ciach. I zobaczmy, czy mamy jeszcze... Czy mamy jeszcze? Nie mamy, no to musimy lecieć, bodajże tak, do góry. Ła, cholipka. Zrobię to. A już nie będzie tutaj. A! Przecież mam bomby przy sobie. No tak. No dobra. Ła. Dobra. Okej. Zjedzmy sobie troszkę, bo się na pewno przyda. I tak. Mamy już trochę węgla, ale na pewno przyda nam się więcej.
Oj, oj, dobra. Czy to się da spalić? Pewnie, że się da. Ale tego drugiego nie, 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 nie spalamy. Dobra, smooth stone. Okej, a najpierw zróbmy... A, no tak, w piecyku. Oczywiście. Sandy. <clears throat> Węgiel. I przepalmy to, żeby mieć kolejny achievement i zrobić szkło. Także pierwsze szkło mamy. Chapter ukończony. No to super. Tylko że wkraczamy do pewnego chapteru, którego niezbyt lubię. Granit.
I 4, 6, 6, 4. Czekaj. Już nie kumam. To są dwa. Potrzebuję zrobić 4 barela? Nie, 2 barele. Jezus Maria. 3, 6, 18. O. O, a nie 24. Kuźwa. Zobaczymy. Zobaczy się w planie, jak to mówią. Raz. O, kurde. 2. 4, no. <clears throat> Potrzebuję 4. Tak. Ojoj. Dobra. Tu mamy Custom Machinery. Ok. Ok. I jeszcze jedno. Halo, czemu tylko jeden oak log? To mi się nie podoba. Bardzo mi się nie podoba. No halo. Czemu?
Oho. Wiecie co? Sekundka przerwy i zrobię, wiecie co? Więcej tych hopperów, bo na dłuższą metę to nie pójdzie zbyt dobrze. Okej, myślę, że udało mi się w sumie nawet ładnie zrobić. Aby wszystko działało jak należy, bo nawet bardzo. O, jeden hopper mi jeszcze został. <laughs> Nawet bardzo nam się to przyda. Wiecie co? Tutaj mamy pusto. Tu mamy dwa. Tu mamy jeden. Tu mamy aż dwa. I tu mamy dwa. Okej. A tu nic nie mamy. <laughs> Okej, tutaj mamy jeden i dwa patyki. Dwa patyki. Jeden. Już mamy dwa. Trzy. Cztery. Pięć. No i szósty. Pusto. 7. 8. 9. Nice. A nawet więcej. Źle policzyłem. Dodatkowe 9. Dobra, nie będzie. 15. 16. Nice. Dobra, mamy tak. Mamy jednego. To potrzebujemy jeszcze jednego. Ok. To mamy to. Mamy w sumie wszystko już. Ok, wooden hopper. Basic barrel. Kolejny basic barrel. Ciach. I po obu stronach. Advanced barrel. Nice. Ok. Dobra. Weźmy sobie trochę stone'a, o ile go mamy. Dobra, weźmy kobla, nie będzie.
Okej. To teraz tak. Fire, campfire. Tak, tak i tak. <clears throat> No dobrze. Mamy od jasnej anielki tego dzisiaj. Jestem very happy. Dobrze. To teraz tak. Kładziemy tak, kładziemy tak i kładziemy tak. I mamy campfire. Nice. Aha. Szkoda, że tutaj nie ma automatów. No chyba, że da się z tego zrobić automata, chociaż nie wiem. Nie wiem. I co? I możemy z tego lawę zrobić? Ze stone'a? Bo nie kumam. No dobra. A, no i tak musi to zrobić wiaderko lawy. Które będzie prawdopodobnie nas parzyło to mocno. Zobaczmy. Tak. Zobaczmy, ile z tego nam wyjdzie. 100 tylko. Ach, potrzebujemy 10 stone'ów. O Boziu. Dobra, mamy tu 2. O, mamy tu aż 6. No właśnie, przypadkiem. Możemy dorzucić po prostu tego. Będzie szybciej w sumie. A to wolno idzie. No dobra. Zróbmy tak. Zróbmy. Jeszcze nie. 700. 50. 55.
O, 1000. To tak to szybko rozwalamy. Ała. No właśnie. No i <clears throat> przepraszam. No i super będzie szybciej się podgrzewało. Przetapiało. No. Od razu. No. Jaka prędkość. No i możemy już wchodzić w maszyny. Olej mixer. No dobra. Ale musimy zobaczyć najpierw jak zdobyć szybciej i więcej. Gdzie to grafik? Aha. Jak się go... Aha. No to jeszcze nie. O kurczę. No dobra. Trochę tego będzie, panowie i panie. Kto to mnie ogląda. <laughs> Ale dobra. Ciach, ciach. A. Hop, hop, hop. <clears throat> Dobra. Jest, jest i jest. I jeszcze raz jest. Ok. A. Dioryt, stone, granit. A, andezyt. Okej, dobra, zaraz do was tam wracam. Dobrze, no to tyle nam chyba wystarczy. Nie wiem.
Oj, chyba nie. Ale dobra. Na dziś kończymy niestety nasz odcinek. I na następnym odcinku spróbujemy zrobić tą maszynę, która jestem pewny, że potem w późniejszych odcinkach na pewno nam się przyda. Więc co? Zapraszam do lajkowania, subowania, udostępniania filmu znajomym. A teraz co? Do zobaczenia w następnym odcinku z CavePolis.